Jeden z rolników ze Świętokrzyskiego przysłał mi um, zrzut ekranu z takiej grupy WhatsAppowej, gdzie liderzy PiSu umawiają się na organizację um, kolejnych protestów, blokad. Wręcz jeden z kandydatów, obecny radny sejmiku, Grzegorz Socha, pisze, moim zdaniem, cytuję, trzeba zrobić jakiś protest nawet na kilka godzin, bo w mediach już mówią, że protest się zakończył. Więc to pokazuje, że to motywacje polityczne. I czytam dalej, że ustalają właśnie, gdzie jest mój dom, czy ministra Siekierskiego, żeby tam organizować kolejne protesty. Więc ja oczywiście jestem otwarty na rozmowy z rolnikami, ale takie awanturnictwo polityczne, które robią przedstawiciele PiSu, odrzucam i potępiam, bo no chyba nikt nie chce, żeby na jego podwórku, tam gdzie żyją jego dzieci, jego rodzina, robić awantury polityczne. Więc mam nadzieję na opamiętanie tych ludzi, którzy do tego, do takich praktyk się um, posuwają i że będziemy po prostu w dialogu razem z ministrem rolnictwa te problemy na rzecz rolników rozwiązywać.